Rodzina w Centrum to projekt skierowany do 60 rodzin zastępczych z powiatu ostrowieckiego. Projekt obejmuje również wsparciem 20 kandydatów na rodziny zastępcze, którzy zostaną objęci szkoleniem przygotowującym do tej roli.
Każde dziecko ma prawo do wychowania w rodzinie. Jeżeli dziecko znajdzie się w pieczy zastępczej, w rodzinie zastępczej, musimy mieć pewność, że wykorzystaliśmy wszystkie formy pomocy rodzicom tego dziecka. A sama piecza zastępcza, rodzina zastępcza ma bardzo trudne zadanie, bo musi przygotować to dziecko do samodzielnego, dorosłego życia. W związku z tym z samorządu województwa do Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie trafi prawie 4,5 miliona złotych właśnie na wsparcie rodzin zastępczych, na wsparcie dzieci w tych rodzinach. Prowadzenie opieki zastępczej jest bardzo wymagające, tak? Zawsze tych środków brakuje. No nie może być tak, żeby dzieci wychowywane w pieczy zastępczej miały ograniczone możliwości, różniły się od tych dzieci, które są wychowywane w rodzinach biologicznych. Dlatego chcemy wesprzeć te rodziny zastępcze w tym trudnym zadaniu.
Projekt Rodzina w Centrum będzie realizowało Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Ostrowcu Świętokrzyskim od stycznia 2025 roku do końca lutego 2027 roku.